Chyba jest wjazd. Kemping pod Czarnym Bocianem. To będzie tutaj. Tak wygląda.
Oj, są czarne bociany. O, widzisz tam.
Tak. Są. <laughs> To idź tam załatwiaj swoje rzeczy i poczekam na ciebie. Kemping pod Czarnym Bocianem. Mamy tym razem namiocik. No i co? Tam mamy sanitariaty. Tam mamy basen. Tam jest kemping. I co? Lecimy na basen. <laughs>
Ręcznik mam nawet.
I tutaj mamy basenik, świetlica, no i kemping. A więc tak, jak już wcześniej mówiliśmy, jesteśmy na kempingu w Cieszynie. E, ja wiem tylko tyle, że zwiedzamy Cieszyn. Resztę ty szykowałaś?
Nie, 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 jest czerwiec, więc jest industriada na całym Śląsku.
Mhm.
W Cieszynie też. I jeszcze tutaj nie dojechaliśmy, bo to kawałek od nas, więc musieliśmy przyjechać pod namiot.
Industriada dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Industriada. Tak. I będziemy na y, w Browarze Książęcym w Cieszynie i Muzeum Drukarstwa.
I będziemy jeszcze zwiedzać Cieszyn.
Ale oprócz tego jeszcze jest Festiwal Dziewięciu Sił. Akurat teraz. Nie wiedziałam, że będzie, a jest. I teraz za chwilkę idziemy na koncercik, a jutro na tym wzgórzu zamkowym jest cała wioska taka słowiańska, są bitwy, warsztaty i w ogóle nie wiem, jak my to ogarniemy w jeden dzień, ale <laughs> ogarniemy. Także
A póki co się rozłożyliśmy i zaraz ruszamy. Na kempingu mamy taką oto świetlicę. I to jest lodóweczka, toster, czajnik, mycie, do mycia naczyń, nawet jest do kawy.
no to strasznie jest to.
No, całkiem przyzwoite warunki. Przyjemnie. Czy masz może całkiem przypadkiem przy sobie dwadzieścia złotych?
Mam.
Bo chciałem ci coś pokazać, gdzie idziemy.
Proszę.
A, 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 idziemy tutaj. Rotunda pod wezwaniem Świętego Mikołaja. I, i zaraz zobaczymy ją na żywo. Nie tylko na pieniążku. <laughs> Taka ciekawostka. Tu mamy stronę polską, jest rzeczka, a po drugiej stronie są Czechy. I zobacz, jak u nas dbają ekologia. Nieogolone, a proszę, po drugiej stronie. <laughs> Gorzej jest ci, co mają alergię. Trasa, którą szliśmy teraz z kempingu w stronę Cieszyna, nazywa się Ogród Dwóch Brzegów. Wspólny polsko-czeski projekt miast Cieszyna i czeskiego Cieszyna. A to takie pierwsze urocze miejsce, które znaleźliśmy w Cieszynie, nazywa się Młyńska Brama. Tam są takie schodki, wchodzi się do góry.
Jutro pójdziemy, dobra?
Dobra, jutro. Taką ładną, kolorową tablicę znaleźliśmy. Ciesz, czes, czeski Cieszyn. Tutaj mamy nasz Cieszyn. Patrz, jak ładnie pokolorowane.
No ładnie, ładnie.
Taki widok na wzgórze zamkowe. Co ty tu wynalazłaś? <laughs> No piękny taki stary. No pasuje ci nawet. Mogłabyś pracować jako pani motorniczy. Fajne, takie drewniane się wszystko w środku. Bileciki proszę do kontroli.
Już daję.
Ale tu uroczo, popatrz. To jest zamek Cieszyn. W lewo też jest rotunda i wieża piastowska, a na prawo mamy Muzeum Drukarstwa, Rynek i Dworzec Cieszyn.
Ale fajny pies. Jaki obrońca, jaki fajny, ja też chcę takiego.
<laughs>
No, piłkarz tego szczeka, jaki super.
Dobra, jesteśmy, przeszliśmy przez zamek, jesteśmy w parku i szukamy rotundy. Dobrze, zostaw już tego pieska. <laughs> Idziemy szukać rotundy. O, o, tu jest rotunda. I tu jest rotunda. I co? Świetna, nie?
Zobaczyłam.
Hm. Kolejna rzecz na naszej liście, którą chcieliśmy w życiu zobaczyć. Ok, no i tutaj mamy rotundę. A za rotundą jest średniowieczne miasteczko. I chyba tutaj będą...
Z okazji tego festiwalu dziewięciu sił.
Tak. I czekamy, chyba będzie jeszcze jakiś koncercik. Ok, i mamy wieżę piastowską. Można wejść do środka? O, chyba.
Ale do osiemnastej.
Chyba się spóźniliśmy, żeby wejść. Okej, to idziemy do rotundy na koncercik.
To był przepiękny koncert.
Byliśmy w Rotundzie na koncercie.
Byliśmy w Rotundzie na koncercie. Zespół nazywał się Daj Ognia.
Tak.
I daliśmy nawet my trochę pośpiewaliśmy.
No i troszeczkę podpytałam. <laughs>
Potańczyliśmy. Przepiękny koncert.
A.
Daj Ognia.
Tak.
I zostałem zmuszony przez swoją żonę, żeby jednak
Takie schodki prowadzą do studni trzech braci. To jak tu dzisiaj nie iść tymi schodkami?
wracamy na kemping i, i wróciliśmy się, żeby jeszcze zobaczyć te schody. O, kamieniczka i no jest studnia Trzech Braci.
No jest, są, są pieniążki. Można rzucić.
O, faktycznie. Ale nie rzucaj pieniążku, bo już nam kiedyś pod filmem napisali, że zatruwamy wodę. <laughs> No tak było, no co. To jest studnia Trzech Braci, Bolko, Leszko i Cieszko. Kurczę. Normalnie płyniesz po tych schodach. <laughs> Patrz, tutaj taki klimacik, jak w Wenecji normalnie.
Ja, cieszyńska. I to się nazywa Wenecja Cieszyńska.
Wow, zobacz jak tutaj pięknie. Ty zobacz takie pale faktycznie, no przypomina mi się jak w Wenecji. Tam też takie pale właśnie były w wodzie.
Świetnie.
Pobudka, pobudka. Wstawać. Wstawać, wstawać, wstawać. No, raz, raz. A dzień dobry, witamy, witamy w drugim dniu.
Witamy z Czech.
Tak, proszę bardzo, to jest granica państwa. A tam mamy Rzeczpospolitą Polską.
Albo z Polski, jak chcecie.
O, teraz jesteś w Polsce.
A, teraz jest też Czecha.
<laughs> Dobra, lecimy, idziemy do...
Industriada jest dzisiaj, więc zaczynamy od e, Królewskiego Browaru w Cieszynie, a potem pójdziemy jeszcze do Muzeum Drukarstwa.
Tak.
Halo, no jest tak nisko, że mnie nie widać.
A my idziemy te dzisiaj właśnie tą czeską stroną. Jakby ktoś się pytał, to tam, gdzie jest skoszone.
No tak, taka prawda.
Trafiliśmy na mecz piłki nożnej w Czechach. No. Idziemy na mecz? Chyba nie ma za bardzo czasu. <laughs> No ładnie tutaj z tej strony. Proszę. Takie ławeczki.
No tam jest boisko i tu popatrz, ma piłkę.
No. A to wygląda na to, że to jest sędzia. Zobacz, gwizdek ma. No i po czeskiej stronie.
O, i następny, patrz, z kortem tenisowym.
No jest ławeczka z, z tym. Po czeskiej stronie jest troszkę, troszkę więcej miejsca. Proszę, tu mamy kort tenisowy, a tu ławeczka z rakietą jest. Nie wiem, co to wiewiórka?
Nie, to chyba zając, a to jest wiewiórka.
Albo zając, a to wiewiórka. Droga taka z ciekawostkami i w końcu dotarliśmy do browaru. O, uważaj, tu są schodki.
Troszkę wolniej, ja nie umiem iść po schodach i jeść. Nie koordynuję tak tego, żeby to i to. Przystaną.
<laughs> O, Industriada. Jesteśmy na miejscu. O, i mamy tutaj na drzwiach datę otwarcia. No i beczułki na browar. Takie chcę do domku.
I tam musimy iść.
I tam musimy iść.
No i pozwiedzaliśmy browar. Okazało się, że bardzo dużo ciekawych rzeczy się dowiedzieliśmy na temat piwa. Między innymi to ja sobie chciałem hodować chmiel na działce, żeby sobie piwko warzyć, a okazało się, że
No a okazało się, że chmiel to tak jak przyprawę się dodaje.
tak, i jeszcze konserwuję chmiel, a tak naprawdę to jeśli, jeśli chcę robić piwo, to musiałbym hodować pszenicę przede wszystkim. <laughs> Chmiel to tylko przyprawa.
No i pan jeszcze y, powiedział, przewodnik, że nie ma osób, które nie lubią piwa, są po prostu jeszcze niezdiagnozowane, co lubią. <laughs>
Okej, a tu taki ładny rowerek. Jesteśmy z powrotem w miasteczku średniowiecznym koło rotundy.
No, trawę cytrynową.
A tam jest z hibiskusa.
To najpierw mu tam. Wszystko jest takie smak, jaki jest.
Jak ziółka?
No pachnie, nie. Dobre.
Tamto zobaczę, tam z chłopakami się podzielujemy.
Jak hibiskus?
<laughs> Kwaśne. <laughs> Ale dobre, dobre. Ma taki, nie wiem, no taki, musicie sobie zrobić, żeby wiedzieć, jaki to smak.
Mamy hibiskusa na działce, to może sobie zrobimy, czekaj. A mi to smakuje, super. Polecamy macerat z hibiskusa, róbcie też.
Patrzcie, jaki ma kolor ładny.
No.
I to jest tylko w ogóle z tego, z tych ziół.
Kwiatów hibiskusa.
W ogóle nic nie dodane. Tak.
Tu jest karteczka wolna.
Bo tak, myśmy tu przyjechali na Industriadę, okazało się, że jest tutaj festiwal dziewięć, dziewięć sił.
Ale,
Piękny festiwal.
ale wczoraj już byliśmy na koncercie z tego festiwalu.
Tak, i dziewięć sił to jest zioło takie, które jest.
Tu mam.
Tak, to są zioła i one są bardzo dobre na smutek i depresję, tak? Dlatego się nazywa dziewięć sił. <laughs> I tak nazywa się ten festiwal. I chyba w przyszłym roku ruszymy.
Tak, tak. Bo to jest dziewięć miejscowości. Zrobiliśmy w tym roku Cieszyn, a zostało jeszcze osiem. Pan mówił, że na osiem lat mamy teraz wakacje takie weekendowe z głowy.
No fajnie, żeśmy przyjechali, to dowiedzieliśmy się o tym festiwalu.
Tak. Taką opaskę wygrałam.
Brawo. Pytanie było, jaka jest stolica Bratysławy, tak?
Nie, Słowacji! <laughs> Bratysława.
Słowacji. <laughs> No i kolejny przystanek na szlaku Industriady, Muzeum Drukarstwa. Muzeum Drukarstwa zwiedzone. Idziemy teraz w stronę rynku. Coś zjeść chyba i zwiedzić rynek. A tu kamienica, której się zdarzyło zawalenie.
Generalnie jak ktoś lubi zabierać ze sobą kanapki, to nie musi w Cieszynie, w Cieszynie, bo są kanapki cieszyńskie.
Kanapki cieszyńskie, no ale do dwunastej w sobotę.
I co, nie kupimy?
No nie, już jest po dwunastej.
Uuu. A takie ładne były. Cieszyńskie. Mamy pecha. Oki, kanapek żeśmy nie zjedli, bo już zamknięte w sobotę tylko do dwunastej. No troszkę dziwne. No ale tak już jest. E, natomiast mamy cieszyński rynek, tak wygląda. Ładnie, nie?
Ładnie. No.
Słuchajcie, no to wracamy. E, musimy się pożegnać. Z bardzo, bardzo dużym smutkiem wracamy, bo było bardzo fajnie. E, Cieszyn okazał się bardzo klimatycznym i uroczym miasteczkiem. Chcielibyśmy tam jeszcze kiedyś wrócić, dlatego że zwiedziliśmy tą polską część, została jeszcze ta czeska. Zapraszamy serdecznie do odwiedzenia Cieszyna, naprawdę warto. I to na razie tyle. Lecimy do przodu. Hej!